Mariusz Pudzianowski z nami, człowiek, który, to już dzisiaj też było podkreślane, w grudniu minie 15 lat, odkąd jest w KSW. Tak sentymentalnie się gdzieś tam przypomina Torwar, czyli ta pierwsza gala i to, co było wcześniej.
Dzień dobry, cześć wszystkim. Tego nie da się zapomnieć. Było to po prostu taka przygoda, która gdzieś tam usiedliśmy sobie wtedy u prezesa Martina gdzieś w Marriotcie. No i tak, a może by tak MMA. Ni z gruszki, ni z pietruszki sobie strzeliliśmy. No i poszedłem w maju w 2009 roku na Torwar, bo zostałem zaproszony przez niego. No i później, parę miesięcy później uczestniczyłem w tym. No to jak popatrzyłem 5 maja, parę osób jest, a tam wielkie halo. Ale jak wszedłem na tą salę, na Torwar, 6000 osób, później to wszystko, całe widowisko, ja nie wiedziałem, o co tam chodzi, czy że ja mam się bić, to do mnie nie docierało. Założyli mi rękawice, zawiązali, no co masz robić? Wiedziałem niby, że trenowałem, ale gdy mnie wepchnęli w ten tłum ludzi, no to po prostu amnezja i rób co chcesz.
Nie pamiętasz, może tam Najman był, czy nie? Czy to krótko stał na tym.
Wiesz co, jak tam... Wiesz co, jak wchodziło się tam, to po prostu no, zimno na plecach było. Pamiętam do dnia dzisiejszego, tak po prostu Marcin cisnął mi tam, do czego ty się nadajesz, do dźwigania worów. Śmieje się z tego akurat miły, sympatyczny chłopak. I mówi, do czego do woru, do kartofli. A to go trochę przekopało. No i akurat miło, sympatycznie to wspominam.
Ty potem, szczególnie ostatnio, walczyłeś na tych największych galach. Ta ostatnia to był czerwiec i Koloseum 2 na Narodowym, 1,5 roku temu. Ale rdzy nie ma żadnej.
Wiesz co, cały czas trenuję, mimo to, że jakąś przerwę miałem roczną, cały czas na salach treningowych jestem. Jak nie na siłowni, to na macie. Wszystko mam w domu zrobione, żeby jak najmniej czasu poświęcać na te wyjazdy, dlatego że wyjazdy do Warszawy, 2 godziny w jedną, 2 godziny w drugą trening, 6 godzin jeszcze praca jest i fajnie uczestniczyć w takich największych przedsięwzięciach, ale jest to przede wszystkim zasługa kibiców. Dlatego, że kibice widzą, że pracuję, nie obijam się, ile mogę, to robię. Czasami zderzam się z tą ścianą, bo nie jestem w stanie od razu przebić tej ściany, wracam i dalej pracuję. Koloseum jedynka, fajne przedsięwzięcie, uczestniczyć w takim czymś, 60 tysięcy i właśnie byłem wśród tej grupki, która napędzała to wszystko. Później Koloseum dwójka, następna gala. Później zapełniać największe hale sportowe w Polsce i uczestniczę w tym. No i teraz, no nic dodać, nic ująć, zasługa kibiców przede wszystkim KSW 100, chcą, żebym tam był, no i jestem.
Jeszcze dwa pytania na koniec, ale nie jest tak, że ty chcesz walczyć częściej, bo to jednak też cię pociąga, czy po prostu szanujesz trochę też już swoje zdrowie?
Wiesz co, nie chcę częściej, maksymalnie 2 razy w roku byłbym w stanie i może wyjdę, ale nie chcę częściej. Mógłbym, oczywiście, że włodarze proponują mi częściej, nie chcę tego. Jeszcze są propozycje z innych federacji. Nie, nie, ja po prostu powiedziałem, że zacząłem z KSW i przypuszczalnie z nimi skończę i jestem lojalny i może by jeszcze troszeczkę powojować, ale więcej nie, więcej jak jedna, dwie gale maksymalnie. Lubię szanować swoje zdrowie. Jestem świadomy swojego ciała, swojej metryki, wszystko.
Trenuję teraz troszeczkę, też denerwuję się na treningach, dlatego że trenując z młodymi chłopakami widzę, jak oni szaleją, tam 28, 30 lat, no szaleją. Ja chciałbym to samo z nimi robić. Próbuję im nie odstępować, ale trochę trzeba mądrze troszeczkę to wszystko robić. No, czas płynie nieubłagalnie, u mnie już prawie 48 na plecach, a ja cisnę z nimi. Jestem najstarszym nie dość, że zawodnikiem na sali, to i jeszcze w KSW czynnym zawodnikiem. Faktycznie nie mam nic kontuzji, nie mam, nic mnie nie boli. Trenować się jeszcze chcę, ale trzeba mądrze to robić.
Te propozycje to też są z organizacji freakowych, bo ty teraz walczysz na tych największych galach, najlepiej płatnych, nie oszukujmy się, często, które są za pay-per-view, z których są bardzo dobre pieniądze i też pewnie macie z nich pewien procent, no bo jesteście bohaterami.
Wiesz co, nie, ja nie mam żadnego procentu, nie wnikam, ile chłopaki zarabiają. Jestem zadowolony z kontraktu z Federacją KSW, z Martinem bardzo dobrze się dogadujemy. Tak naprawdę śmieję się z tego, że my nie musimy mieć żadnego kontraktu. Ja wystarczy i Martin na tyle się już znamy, że powiemy sobie tak, rękę podamy i tak jest. I on wie, że choćby ktoś proponował mi dużo większe pieniądze, ja nie pójdę. Mam swoje pewne zasady. Niektórzy w środowisku śmieją się ze mnie, bo to, bo tamto. Nie, trzeba mieć jakiś swój delikatny kręgosłup moralny i tak jest. Fakt faktem, no są to bardzo duże gale, w których biorę udział, czy Koloseum 1, 2. Teraz no są to fajne gale, które naprawdę chce się oglądać, bo fajne zestawienia są.
To na koniec cię zapytam, ty znasz swojego rywala na KSW 100 i się do niego przygotowujesz, a my go nie znamy i to już od pewnego czasu po prostu jest łatwiej dla ciebie?
Wiesz co, mamy już na rozkładówce trzech i lada moment usłyszycie, ja mniej więcej wiem, ale to jest nie moja rola. Trzymamy taki rodzynek na samiutki koniec dla was. Jeszcze mamy 5 tygodni, więc potrzymamy troszeczkę was w niepewności. Ten ktoś już chyba wie, ale wy dowiecie się tak, poczekacie, poczekacie.
To będzie jedna z trudniejszych dla ciebie przepraw?
Powiem ci, może tak, każda walka dla mnie jest trudna, nie ma tutaj łatwych. Czasami wydaje się, że masz prostego przeciwnika i jesteś pewny, że wygrasz. I jest naprawdę ciężko. A czasami masz trudnego przeciwnika i po prostu idzie jak po maśle, więc w MMA nie ma łatwych walk. Tylko trzeba odpowiednio się też przygotować i nastawienie mieć odpowiednie.
Okej, no to życzymy kolejnego zwycięstwa i żebyś częściej na tym ringu też się pojawiał, bo mam wrażenie, trochę już kibice się stęsknili.
No kibice troszeczkę się stęsknili, więc teraz na XTB setce będą mieli na co popatrzeć.